Mogę się otworzyć, ludzie mnie rozumieją i jakby nikt nie ocenia mnie po tym, co zrobiłam, tylko każdy jest wyrozumiały, każdy ma jakieś problemy. No oprócz tego plaża i morze to w ogóle super i bomba.
Mam dużo autorefleksji. Moją pierwszą autorefleksją jeszcze pierwszego dnia było to, że doskonale wiem, że najwięcej dają mi ćwiczenia, w których biorę udział i że im bardziej będę zaangażowany, tym więcej wezmę. Im więcej dam, tym więcej wezmę z tego kampa.
Możliwość poznania siebie poprzez te wszystkie pytania i ćwiczenia i wiedzę, którą trenerzy nam przedstawiają, bo to wręcz zmusza do myślenia. Po drugie, ludzie. Wszystkie rozmowy, których można doświadczyć też, no nie tylko ze względów towarzyskich, ale też takich interakcji i motywacja właśnie do przemyśleń jest dużo wyższa.
Uważam, że każdy powinien naprawdę zainwestować w siebie, bo to jest tak jakby najlepsza inwestycja na przyszłość, prawda? Stuprocentowa po prostu. Nic nie stracisz, a bardzo dużo możesz zyskać. Więc ogólnie <laughs> dzięki.